I nareszcie ten remont famuł powinien wystartować. Powinien też wystartować po Bożemu. Też staraliśmy się podejść do famuły na Ogrodowej dwadzieścia cztery tak, jakby zrobił to biznes. A jeżeli chodzi o poukładanie funkcji, czyli w sposób jak najbardziej nowoczesny i, i taki odpowiadający, wpisujący w ten budynek w proces rewitalizacji kwartałowej, bo przypominam, że jesteśmy w jednym z priorytetowych kwartałów, które miasto rewitalizuje ze środków europejskich. Dlaczego mówię, że tak jak biznes? Bo biznes nie robi dzisiaj tylko czystych biur w budynkach, tylko miesza funkcje i my sobie powiedzieliśmy, że też te funkcje chcemy ze sobą pomieszać. Dlatego w Famułach przy Ogrodowej dwadzieścia cztery powstanie zarówno hostel z restauracją, jak i mieszkania, biura, lokale usługowe i automatyczny parking. My chcemy mieć ofertę dla, dla młodych ludzi, dla kogoś, kto chce po prostu przyjechać do Łodzi na tak zwanego city breaka i nie ma za dużo środków, żeby wydawać trzysta czterysta złotych na, na nocleg w trzy czterogwiazdkowym hotelu. Tylko kogoś, kto ma sto sto pięćdziesiąt złotych, a może czasem osiemdziesiąt, bo oferta dla, ta, dla takich osób być powinna, stąd pomysł na hostel, oczywiście zarządzany przez, przez wyłonionego w postępowaniu przetargowym operatora. I to będzie funkcja dominująca na trzydziestu dwóch procentach tej nieruchomości. Kolejną funkcją będzie funkcja mieszkaniowa na niecałych dwudziestu procentach. Te mieszkania mają być mieszkaniami małymi i też będziemy chcieli je wynająć tak, jak wynajmowaliśmy teraz mieszkanie na ulicy Północnej, czyli trochę nierynkową, z taką ofertą dodatkowych punktów dla osób młodych, dla osób mieszkających w centrum, dla osób, które nie posiadają na przykład węzłów sanitarnych w kamienicach, w których się dzisiaj znajdują, dla osób mieszkających w strefie rewitalizacji, dla osób niepełnosprawnych na przykład. Więc chcemy, żeby ta oferta była taką ofertą odpowiedzialnościową. To jeżeli chodzi o mieszkania. O biura, biura kolejne dwadzieścia do dwudziestu trzech procent, tak żeby ten budynek też miał szansę żyć przez cały dzień. No i oczywiście funkcja usługowa w parterach i w piwnicach, czyli w tym, co widzimy za, za naszymi plecami. Całość wspierana będzie przez, przez parking, więc startujemy z pierwszą famułą, ale równolegle od razu myślimy o dwóch kolejnych, żeby one wystartowały równie szybko. Też staramy się pracować od razu nad brandingiem, żeby to był taki produkt naprawdę fajny, lokalny, więc pojawia się, pojawia się logo, pojawia się jakaś taka nazwa, która jest wrośnięta w miasto. Z drugiej strony chcielibyśmy z tej konkretnej nieruchomości rok rocznie e, mieć przychód w wysokości około pięciu milionów złotych. Tak?